Cześć, witam Cię w tej krótkiej praktyce oddechu naprzemiennego. To technika, która pomaga uspokoić układ nerwowy, zrównoważyć obie półkule mózgu i wprowadzić w stan głębszej koncentracji i spokoju. Usiądź wygodnie, wyprostuj plecy i rozluźnij ramiona. Teraz ułóż prawą dłoń. Palec wskazujący i środkowy oprzyj delikatnie na punkcie między brwiami. To miejsce pozwala skupić uwagę, a kciuk posłuży Ci do zamykania prawego nozdrza, natomiast palec serdeczny do zamykania lewego nozdrza. Jeśli jesteś osobą leworęczną, zrób odwrotnie, użyj lewej dłoni. Zaczynamy. Zamknij prawą dziurkę, weź wdech przez lewą. Zmień palce. Wydech przez prawą. Wdech przez prawą i wydech przez lewą. Wdech przez lewą i wydech przez prawą. Kontynuuj w swoim tempie.
Swoją serię oddechów zakończ na wydechu lewą dziurką i następnie weź głęboki oddech, zatrzymaj i zrób wydech, rozluźnij i zostaw koniecznie komentarz, jak Ci było, jak się teraz czujesz. Dziękuję.